Ja już jestem w Londynie. Dzisiejszym zadaniem moim jest odebranie certyfikatu małżeńskiego i wizyta w konsulacie, aby zmienić nasze nazwisko. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, ponieważ jest dosyć głośno. Jeszcze jeden przystanek, będę teraz właśnie na Islington. Właśnie teraz to jest moje pierwsze zadanie na dzisiaj. Certyfikat odebrany, poszło bardzo gładko i szybko, tak naprawdę podeszłam, nie było nawet kolejki, także już jestem w posiadaniu. Teraz idę obczaić sobie busika i jadę do konsulatu. Ja już autobusem dojechałam, zostało mi jakieś około 10 minut piechotą, jest za 20 11, także wszystko jest pięknie o czasie. Powiem Wam, że jestem już mega głodna, <laughs> więc mam nadzieję, że te sprawy w tym konsulacie też pójdą dosyć gładko, szybko, bez kolejek, chociaż tam <laughs> z tego co pamiętam, tam wiecznie kolejki są, ale nastawiam się pozytywnie. Myślimy, że właśnie, żeby wszystko pięknie, ładnie poszło. Zatrzymam się gdzieś, zanim wrócę do Rushden, to myślę, że właśnie sobie gdzieś zjem jakiś lunchik na spokojnie, może nawet chwilę popracuję, bo wzięłam ze sobą laptopa. Nie wiem, czy widzicie, ale właśnie tam po lewej stronie w tle jest flaga polska. I to jest właśnie konsulat.
Please go to counter 10.
Ja już jestem załatwiłam wszystko, co miałam. Czekam teraz na pociąg powrotny już do Wellingborough, żeby już po prostu do domku pojechać. W konsulacie załatwiłam prawie wszystko, to znaczy muszę dosłać jeszcze im tłumaczenie tego certyfikatu, ale wszystko, co tam miałam wypełnić, wypełniłam, będę tylko to dosłać i jak później otrzymam już odpowiedź zwrotną z Urzędu Stanu Cywilnego, to wówczas będę mogła załatwiać paszport i resztę dokumentów, także <laughs> jeszcze nie wszystko w 100% załatwione, ale to, co miałam dzisiaj załatwić, jest załatwione i powiem Wam, że dosyć szybko poszło. Ja miałam powrotny planowany na gdzieś na wpół do drugą. Mamy teraz 12:15. Mam jeszcze czas, a więc postanowiłam, że jednak popracuję sobie troszkę. Znaczy popracuję nie, że dla kogoś, tylko pracuję dla siebie, w związku właśnie z filmami na YouTube. Także tak się tutaj zorganizowałam. <laughs> I biorę się do dzieła. A już jestem w pociągu, wracam do domku. Jest dosyć wcześnie, myślę, że o godzinie 14 będę już w Wellingborough. Wykorzystam ten czas, ponieważ jestem dosyć, no lekko ponad godzinę w pociągu, więc sobie popracuję ciąg dalszy, żeby właśnie było pożytecznie, nie zmarnować tą trasę, ten czas.
Hejka! Witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj od rana mam do załatwienia zakupy. Byłam już w polskim sklepie. Teraz witam się z Wami z parkingu spod Asdy. Także takie właśnie główne zakupy idę teraz zrobić w Asdzie. A następnie nie wracamy do domu, tylko jedziemy do B&M-u. A dlaczego? Ponieważ ostatnim razem <laughs> robiłam porządki w ogrodzie i zrobiłam wszystkie chwasty i skosiliśmy trawę, znaczy Krzysiek skosił trawę. Natomiast za donice się nie wzięłam, także chciałabym się za nie wziąć dzisiaj. Nie ma tam za wiele, po prostu chwasty wokół donic, ale chciałabym kupić po prostu zamiast bratek w tym roku, ponieważ mam właśnie dwie puste donice po bratkach, to kupić i posadzić pelargonie. Pelargonie były <laughs> cały czas ze mną, jeżeli chodzi o Bedford, natomiast jakoś wrażeń tutaj nie mam w ogóle ich w ogrodzie, więc postanowiłam, że tym razem po prostu kupię pelargonię, ale zobaczymy, jak akurat z tym pójdzie, ponieważ jak jechałam do sklepu, to zaczęło padać. Więc jeżeli tylko pokropi i nie będzie lało, to wezmę się oczywiście za to i wymienię te donice tak, jak sobie planowałam. Natomiast jeżeli będzie lać, no to chyba <laughs> zostawię to już na jutro, ponieważ jutrzejszy dzień nie wygląda źle. Także powinnam być spokojnie w stanie to zrobić. Po zakupach dzisiaj chciałabym upiec drożdżówki z truskawkami, także zobaczymy, czy zrobię tak w międzyczasie, wymieniając, ogarniając właśnie te doniczki, czy może po prostu najpierw zrobię drożdżówki z truskawkami, czy potem. Także tak wygląda dzisiejszy dzień. Zakupy, B&M, kwiatki, drożdżówki z truskawkami, a następnie montowanie. Muszę troszkę dzisiaj siąść przy komputerze po południu i montować. No ten miałam ostatnio, więc tym razem po wizycie u dentysty <laughs> skuszę się jednak na ten. No to co?
Jedziemy do B&M. Oh, actually pojadę prosto. Facet wyjechał. There you go. Pięknie. Pięknie.
Ja już jestem w domku. Będę robić teraz kawę dla Krzyśka, ponieważ dłubie przy motorze w garażu, a ja akurat, jak po rozpakowaniu zakupów, wstawię ciasto na drożdżówki z truskawkami do wyrośnięcia, ponieważ ono chyba na godzinę, z tego co pamiętam, musi być odłożone, żeby właśnie wyrosło. I w międzyczasie pójdę właśnie ogarniać doniczki. Mam nadzieję, że w godzinę akurat się wyrobię. I jak wrócę, to zostanie mi uformować kuleczki właśnie z tego ciasta, które już urośnie i znowu ponownie będę musiała odłożyć je do wyrośnięcia na 30 minut, więc w razie gdyby mi się nie udało zrobić doniczki w godzinę, mam jeszcze dodatkowe pół godziny. Na szczęście teraz też nie pada, tylko kropiło od rana, więc mam nadzieję, że zdążę, więc już przestaję gadać i biorę się do działania.
I mamy kruszonkę na drożdżóweczki.
No już prace zakończone, właśnie dobiega godzina, a więc lecę robić dalszą część drożdżówek. Wszystkie doniczki, jakie miałam, są już ogarnięte, wszystkie są teraz pod ścianą, a to dlatego, że ogólnie trzymam je pod ścianą, z tym, że hortensje, dwie hortensje były tak naprawdę na pograniczach właśnie tych płyt, a trawą tutaj gdzieś tak mniej więcej w rogach. I powiem Wam, że jak one są narażone właśnie na wiatr i na dużo słońca, to one praktycznie w ogóle nie rosną. Są dwie, które kupiłam w zeszłym roku. Mówimy teraz o hortensjach, bo wszystkie wieloletnie z Bedford są już w ziemi, tam ładnie pod drzewem. I zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica. Obie te hortensje były właśnie tutaj, z tym, że ta jedna większa była właśnie przy tych krzaczkach, a jedna była tak po prostu luzem tutaj położona. I teraz tak, patrzcie, ta praktycznie mało co urosła w porównaniu do tej. A obie są nowe z zeszłego roku, także one po prostu, wszystkie hortensje muszą być trzymane tutaj. Jeżeli chodzi o pelargonię, to one raczej mogą być właśnie tam. Także bardzo fajnie to wygląda. I teraz tak, myślałam w ogóle, że mam drugą taką doniczkę. Okazuje się, że jednak i ona została gdzieś posiana. Także to są wszystkie, które mam, a zostały mi jeszcze dwa kwiatki. Jedna pelargonia i azalia. Nie wiedziałam, czy azalia, którą kupiłam w zeszłym roku, wytrzyma i patrzcie. A zobaczcie, jak ona wybiła rok później. Zastanawiam, czy tą azalię i tą pelargonię może podjechać jutro i kupić po prostu donicę i wsadzić i mieć dodatkowe dwie donice, czy może po prostu wsadzić się tam, między hortensjami. Jedyny tylko problem z posadzeniem tych kwiatków właśnie tam pod drzewem jest on. <laughs> Tych kwiatków zaraz nie będzie. On co prawda może dosięgnąć do donic, ale nie jest to aż tak łatwo dostępny dla niego, jakby to było jednak posadzone w ziemi, także się zastanawiam, co zrobić. Nie wiem, czy jest sens. Myślę, że po prostu je podleję, ale kupię jednak dodatkowe donice. Wolałabym mieć tam, pod drzewem, ale po prostu się boję, że marshmallow je zje. Zrobiłam to, co miałam zrobić w ogrodzie na dzisiaj, także wracam do kuchni, do środka, kontynuować drożdżóweczki.
Okej, zostało mi tylko tyle truskawek, więc myślę, że jeszcze na dwie drożdżóweczki będą, a resztę w takim razie, żeby po prostu nie wsadzać po, nie wiem, po jednej czy po dwie, tylko właśnie żeby były takie porządne, to po prostu wreszcie chyba wstawię blueberries. Marshmallowek nie będzie zadowolony, <laughs> ale muszę jakoś wykorzystać i wypełnić resztę, to znaczy dwie pewnie jeszcze będą z truskawkami, ale 6 już zrobię z jagodami. No to teraz powtórka z rozrywki, przygotowuję drugą turę.
Lecimy na Janku, dziki lagun, dziki lagun, nie mam dziwny zawód, mówię w innym slangu.